Ludzie pytają mnie: Maciej, o czym rozmawiać z dziewczyną? Jaki jest najlepszy tekst na zagadanie do dziewczyny? O czym rozmawiać później? I o czym rozmawiać później, jak dziewczyna powie mi to? I o czym powiedzieć później, jak dziewczyna powie mi tamto? A później, jak powie mi tamto, to co powiedzieć w takiej sytuacji, a później co powiedzieć w takiej sytuacji? Jak pewnie widzisz, ten sposób podchodzenia do rozmów z kobietami nie ma żadnego sensu. Ponieważ w rozmowach z kobietami nie ma większego znaczenia to, co mówisz, a większe znaczenie ma to, jak to mówisz i jak potrafisz radzić sobie w sytuacjach przez improwizację, czyli na ile masz kreatywność, swobodę i umiejętność generowania tematów, kiedy tych tematów zaczyna brakować. Także dzisiaj porozmawiamy o najważniejszych aspektach atrakcyjnej komunikacji, które pomogły setkom moich klientów zbudować pewność siebie oraz swobodę w rozmowach z atrakcyjnymi kobietami. Pierwszą rzeczą, którą chcę, żebyś zapamiętał, jest to, że gotowe teksty nie działają. Oczywiście, nauczenie się pewnego schematu rozpoczynania rozmowy, czy też żartobliwego tekstu na podryw może być pomocne, ale jest to tylko wisienka na torcie. Ponieważ jeżeli nie jesteś facetem, który potrafi swobodnie, luźno i naturalnie prowadzić rozmowę z dziewczyną, żaden tekst na podryw nie zmieni tego. Nie zmieni tego, że jesteś spięty. Nie zmieni tego, że czujesz się dziwnie podchodząc do dziewczyn i w rezultacie dziewczyny też czują się dziwnie, rozmawiając z tobą. A więc pierwszą rzeczą, na której chcesz się skupić, jest coś, co nazywam odblokowaniem swobody. Bo jeżeli nie jesteś w stanie czuć się dobrze, dziewczyny też nie będą czuły się dobrze, rozmawiając z tobą. Bo emocje są zaraźliwe i bardziej profesjonalnie nazywamy to prawem transferencji stanu emocjonalnego. Więc cokolwiek ty będziesz odczuwał podczas rozmowy z dziewczyną, ona będzie odczuwała bardzo podobne emocje. Dlatego właśnie kluczowe jest to, abyś był w stanie wyeliminować swój lęk przed podejściem, wyeliminować stres ze swoich rozmów i sprawić, że będziesz w stanie rozmawiać z każdą dziewczyną, niezależnie od tego, jak jest piękna, jak ze starym, dobrym kumplem, gdzie nie zastanawiasz się, co powiesz za chwilę, nie planujesz wszystkiego z góry, tylko po prostu płyniesz z tym, co masz do powiedzenia, oddajesz się chwili i jesteś w tym całkowicie swobodny i naturalny, dokładnie tak, jak powinno to wyglądać. Pomyśl o tym, czy rozmawiając z kumplem albo ze swoją mamą zastanawiasz się, co powiedzieć, jak wypaść i jak sprawić, żeby widziała ciebie jako interesującego, fajnego faceta? Nie. Dlaczego? Ponieważ jesteś wolny od rezultatu. Nie starasz się uzyskać nic od niej, nie starasz się poderwać swojej mamy albo zaciągnąć swojego kumpla do łóżka. A przynajmniej jeżeli jesteś na tym kanale, to spodziewam się, że tak nie jest. I takie samo podejście powinieneś mieć w rozmowach z kobietami. A więc podchodzisz do dziewczyny dla samej interakcji. Nie podchodzisz do niej, aby uzyskać numer, aby zabrać ją na randkę, aby zaciągnąć ją do łóżka, ponieważ bycie interesownym jest wyczuwalne i bardzo odrzucające dla ludzi. I zdaję sobie sprawę z tego, że to, o czym mówię, może wydawać się bardzo kontrintuicyjne, bo Maciek, to dlaczego miałbym podchodzić do dziewczyn, skoro nic od nich nie chcę? I tutaj bardzo istotne jest to, aby zaznaczyć różnicę pomiędzy przywiązaniem do rezultatu a intencją. Więc powinieneś podchodzić do dziewczyn z intencją w kierunku tego, aby zbudować z nimi pozytywną interakcję, aby flirtować, żartować, dzielić się dobrą energią, nie oczekując nic w zamian. I jest to absolutne przeciwieństwo tego, co robi większość mężczyzn, którzy odnoszą porażkę za porażką przy podejściach do kobiet, ponieważ podchodzą do kobiety, starając się ją zgejmować, starając się ją zrizować, szukając dobrych rzeczy, które mogliby powiedzieć, żeby coś od niej uzyskać. I przez to są bardzo nienaturalni, bardzo nieatrakcyjni, bardzo dziwni i bardzo rzadko zabierają prześliczne dziewczyny na randki. Ty zamiast tego chcesz się skupić na tym, żeby po prostu płynąć. Podchodzisz do dziewczyny, żeby dać jej komplement. I niezależnie od tego, co z tym zrobi, czy zareaguje na niego pozytywnie, czy nie, ty jesteś ugruntowany w swojej dobrej energii. Ty czujesz się dobrze, ponieważ nie potrzebujesz aprobaty dziewczyny, nie potrzebujesz reakcji dziewczyny, nie potrzebujesz niczego od niej, aby czuć się pełnym. I paradoksalnie właśnie wtedy dostajesz więcej zainteresowania ze strony dziewczyn, bo nie potrzebujesz od nich tego zainteresowania. A więc kluczową koncepcją, o której chcesz sobie regularnie przypominać, jest wolność od rezultatu. Ilekroć złapiesz się na tym, że zależy ci na tym, żeby wypaść w jakiś sposób, uzyskać jakiś rezultat i czujesz, że jesteś za bardzo przywiązany do tego, jak pójdzie dana rozmowa, czy też jak dziewczyna patrzy na ciebie, uwolnij się od tego, weź głęboki oddech, odpuść to i angażuj się z miejsca pełni i intencji, aby dzielić się dobrą energią, nie potrzebując niczego w zamian. Ok, teraz, gdy już znasz odpowiedni mindset, z jakim powinieneś podchodzić do rozmów z kobietami, bardzo często pojawia się problem lęku przed podejściem, lęku przed odrzuceniem. I częściowo ten problem jest rozwiązany przez to, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, czyli przez odpuszczenie potrzeby uzyskania jakiegoś rezultatu, ale nadal musimy pokazać sobie, że podejście do pięknej dziewczyny nie niesie za sobą żadnych negatywnych konsekwencji, bo tak naprawdę najgorsze, co może się zdarzyć, to to, że dziewczyna podziękuje ci za komplement lub powie ci, że ma chłopaka, lub uprzejmie powie ci, że nie jest zainteresowana. I większość facetów zdaje sobie z tego sprawę, ale jedynie na poziomie logicznym. Aby być w stanie przełamać te bariery również na poziomie emocjonalnym i być w stanie swobodnie angażować się z piękną dziewczyną, kiedy mijasz ją bez zastanawiania się, musisz zrobić to określoną ilość razy i dać swojemu mózgowi dowody. Jest to koncepcja nazywana proof not promises, czyli musisz dostarczyć swojemu mózgowi dowody, a nie obietnice. I dopiero gdy dostarczysz sobie te dowody, czyli określoną ilość razy podejdziesz do ślicznej dziewczyny, wtedy twój lęk przez stopniową ekspozycję zacznie się zmniejszać, a ty zaczniesz być coraz bardziej swobodny i naturalny w rozmowach z dziewczynami. Jak to mówią, praktyka czyni mistrza. Więc zawsze swoim klientom polecam wychodzić 2 do 3 razy w tygodniu i zagadywać przynajmniej 3 atrakcyjne dziewczyny. Oraz każdego dnia rozpoczynać rozmowy z każdą osobą, z którą mamy do tego potencjał, szukać kontaktu, tak żeby utrzymywać w sobie ten społeczny, proaktywny nastrój.
Jeżeli jesteś osobą, która ma ogromne problemy z podchodzeniem, polecam zacząć od mniejszych wyzwań. Więc takim wyzwaniem może być to, żeby na przykład podejść do ślicznej dziewczyny i zapytać się o drogę, zapytać się o godzinę, może później zapytać się o rekomendację dotyczącą fajnej kawiarni, zapytać się jej, dlaczego poleca akurat tą kawiarnię i w ten sposób stopniowo zwiększać swoje wyzwania. Później możesz przejść do komplementów, podejść do dziewczyny, pytając się na przykład: hej, mam pytanie, czy ktoś już dzisiaj powiedział, że wyglądasz prześlicznie? Dać jej ten komplement i być okej z tym, że dziewczyna może nie być tobą zainteresowana, wręcz nawet specjalnie robić rzeczy, które wystawią cię na odrzucenie, tak aby dać swojemu mózgowi ten dowód. A więc bardzo istotne jest to, aby stopniowo wyznaczać sobie coraz większe misje i dbać o regularność, czyli codziennie rozmawiać z kimś i 2 do 3 razy w tygodniu rozmawiać z przynajmniej 3 atrakcyjnymi dziewczynami. Niesamowicie istotne jest również to, aby pilnować swoich zasobów motywacyjnych, ponieważ szczególnie na początku bardzo łatwo jest się zdemotywować i bardzo łatwo jest pozwolić niepowodzeniom zabić twoje marzenia. Więc niesamowicie istotne jest to, abyś miał bardzo krótką pamięć. Jeżeli dziewczyna nie jest zainteresowana rozmawianiem z tobą, chcesz o tym zapomnieć dosłownie w pół sekundy. I regularnie przypominaj sobie rzeczy, które są prawdziwymi dowodami na to, że idzie ci dobrze. A więc zwracaj uwagę na to, co ostatnio udało ci się w rozmowach z dziewczynami. Może 2 tygodnie temu w ogóle nie byłeś w stanie zagadywać, a teraz zagadałeś do 5 dziewczyn i nawet dostałeś jednego Instagrama. Może w ogóle nie wychodziłeś z domu, a teraz wychodzisz na spacery i pytasz śliczne dziewczyny o drogę. A za tydzień dodasz kolejne wyzwania i w ten sposób stopniowo będziesz szedł w kierunku zbudowania swobody w kontaktach z dziewczynami. Więc nawet jeżeli te rzeczy wydają się absurdalnie głupie i te postępy wydają się absurdalnie małe, dawaj sobie dowody na to, że idzie ci dobrze, bo najważniejszym zasobem, którego musisz bardzo pilnować, jest twoja motywacja i twoje poczucie, że idziesz w dobrym kierunku. I jeżeli uda ci się utrzymać tą motywację przez kilka tygodni i uda ci się doprowadzić do momentu, w którym masz bardzo solidne dowody w postaci prawdziwego zainteresowania naprawdę atrakcyjnych dziewczyn, wtedy twoja pewność siebie bardzo mocno się ugruntuje, a ty dostaniesz bardzo dużo motywacji, żeby działać dalej. Ale póki co, póki jeszcze nie przebiłeś się przez tą ścianę, chcesz dawać sobie dowody na to, że idzie ci dobrze, mieć krótką pamięć, wyciągać lekcje i skupiać się na pozytywach. Wtedy najczęściej kolejnym problemem, który napotykają klienci, z którymi pracuję, jest prowadzenie rozmowy. Są w stanie podejść, są w stanie zagadać, są w stanie nawet porozmawiać z dziewczyną przez 5, 10, 20 minut, ale ich rozmowy są zbyt sztywne. Są zbyt logiczne, zbyt nudne i zadają pytania, które prowadzą jedynie do wymiany informacji, a nie prowadzą do flirtu, prowadzenia emocji i nie wywołują w dziewczynie żadnej reakcji emocjonalnej. Więc rozmawiając z dziewczyną na przykład na temat swojej pracy, hobby, pasji, planów na przyszłość, rodziny, różnych historii, chcesz unikać dawania suchych faktów, chcesz unikać rozmawiania na zasadzie dawania listy hobby, czy też krajów, które chciałbyś odwiedzić, bo nie chodzi tutaj o informacje. Chodzi o prezentowanie atrakcyjnego życia, pełnego ciekawych doświadczeń, pełnego pasji, ekscytacji, pełnego przygód, do którego dziewczyna będzie chciała dołączyć. I wtedy, gdy opowiadasz o swoich doświadczeniach z emocjami, opowiadasz o tym, jak się czułeś, co cię zainspirowało w tym, jak wyglądały rzeczy, jakie to były odczucia, kiedy robiłeś to, kiedy opowiadasz o swoich wartościach, o tym, co zmotywowało ciebie, żeby rozpocząć nową karierę, zbudować firmę, biznes, wtedy dziewczyna widzi w tobie faceta, który kocha życie, widzi w tobie faceta, który ma wartości, więc chcesz się skupiać na tym, żeby twoje historie przekazywały wartości, które są uniwersalnie atrakcyjne dla kobiet, takie jak na przykład zaradność, ambicja, poczucie humoru, towarzyskość oraz unikać historii, które prezentują przeciwieństwa tych wartości, które są uniwersalnie uważane za atrakcyjne wśród mężczyzn. Więc jeżeli na przykład rozbiłeś swój samochód po pijaku 2 lata temu, to może nie być najlepsza historia do wprowadzenia w rozmowę z dziewczyną, którą poznałeś właśnie w parku. Ta koncepcja bardzo często nazywana jest DHV, czyli Displaying High Value. Chodzi o prezentowanie wysokiej wartości w swoich historiach, tak żeby naturalnie wplatać w nie swoje wartości, które pokażą dziewczynie, że jesteś ciekawym, potencjalnym partnerem. Oprócz prezentowania wysokich wartości, oczywiście nie możemy zapomnieć o emocjach. Jest to rzecz, o której mówiłem przed chwilą, ale jeszcze raz chcę ją podkreślić. W twoich historiach, w twoich opowieściach powinny być emocje, ponieważ przez prawo transferencji stanu twoje emocje przechodzą na dziewczyny. I w momencie, kiedy będziesz opowiadał jej ekscytującą historię o tym, jak byłeś z przyjaciółmi w Alpach, jak się czułeś zjeżdżając, jak piliście grzańca na stoku, jak braliście rano kąpiele w lodowatej rzece, ona będzie czuła to w swoim ciele. I to właśnie sprawi, że dziewczyna będzie podekscytowana na kontynuację relacji z tobą. Ale w momencie, gdy będziesz zadawał logiczne pytania, będziesz mówił o tym, że zajmujesz się księgowością, studiowałeś tu i tu, będziesz się pytał, gdzie ona studiowała, aha, to ciekawe, a gdzie idziesz na wakacje? Fajnie, a samolotem czy samochodem? W jaki sposób dziewczyna ma być zainteresowana taką rozmową? Nie dajesz jej żadnych powodów do tego, żeby chciała kontynuować z tobą relację. Więc pamiętaj, kobiety reagują na emocje i w swoich historiach chcesz przekazywać emocje oraz wartości. Oczywiście dialog dotyczy dwóch osób, więc oprócz opowiadania historii chcesz zadawać dziewczynie pytania. I pewne pytania będą prowadzić do logicznych odpowiedzi, a pewne pytania będą prowadzić do bardziej emocjonalnych odpowiedzi. Więc jeżeli zadajesz dziewczynie pytanie w stylu co studiujesz, jak długo to robisz, gdzie mieszkasz, to będą pytania dające logiczne odpowiedzi. Ale jeżeli zapytasz dziewczyny na przykład, co studiujesz? O, dlaczego akurat to? W ogóle nie wyglądasz na dziewczynę, która zajmowałaby się czymś takim. Wtedy zaczynasz wprowadzać pewien rodzaj emocji. Więc istotne tutaj będą pytania pogłębiające. Dlaczego akurat to? Co cię do tego zmotywowało? Co naprawdę w tym kochasz? Co daje ci spełnienie w twojej pracy? Jakie masz marzenia? Jakie masz plany na przyszłość? Jaka by była twoja wymarzona praca? Co lubisz w swojej pracy? Czego nienawidzisz w swojej pracy? Są to pytania, które będą prowokowały bardziej emocjonalne odpowiedzi. Są to jednocześnie pytania, na które ty sam możesz odpowiadać, opowiadając dziewczynie o swoim życiu. Więc mów, co cię ekscytuje, jakie masz plany, co lubisz w swoim życiu, co sprawia ci frajdę, jakie są twoje pasje, jakie są twoje plany, co chcesz zrobić, dlaczego chcesz to zrobić i co sprawia, że to jest tak ekscytujące. Bardzo częstym błędem, który widzę wśród niedoświadczonych z kobietami mężczyzn, jest to, że rozmawiają na tak zwane tematy trzecie, czyli rozmawiają o bieżących wydarzeniach, o pogodzie, o tym, co wydarzyło się gdzieś tam, o Wiadomościach, zamiast rozmawiać o tematach, które dotyczą ich. Więc dużo lepszym tematem od rozmowy o otoczeniu albo rozmowy o bieżących wydarzeniach będzie to, co ona lubi robić, co ją pasjonuje w tym, co ty lubisz robić, co pasjonuje ciebie w tym, co robisz. A jeszcze lepszym tematem, schodzącym poziom niżej, będzie to, co możecie robić razem wspólnie. Tutaj zaczynamy budować potencjalne plany, potencjalne rzeczy, które możesz zrobić z dziewczyną i robimy tak zwane projekcje przyszłości. I w ten sposób, schodząc coraz bardziej od tematów trzecich do tematów dotyczących jej i ciebie, idziemy dalej, wchodząc w tematy dotyczące jej i ciebie razem. Następnie możesz to zgłębić jeszcze bardziej do tematów dotyczących jej i ciebie razem w intymnej sytuacji. Czyli na przykład możesz zacząć żartować z dziewczyną, czy będziesz mógł porwać ją z pracy i zabrać ją na tropikalną wyspę, żeby zrobić jej trójkę dzieci. Wtedy twoja projekcja przyszłości zaczyna wchodzić właśnie w to intymne terytorium was wspólnie w intymnej sytuacji. Oczywiście chcesz przechodzić do tego stopniowo, to wymaga odpowiedniego wyczucia, odpowiednie wyczucie wymaga odpowiedniej ilości doświadczenia. Jeżeli chciałbyś zdobyć to doświadczenie szybciej, nie popełniając wszystkich możliwych błędów na własną rękę i nauczyć się skutecznych sposobów na generowanie zaangażowania wśród pięknych i wartościowych dziewczyn, zachęcam Cię do wejścia w mój kanał, zasubskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie robisz, i przejrzenia moich innych treści, gdzie daję bardzo praktyczne rady odnośnie tego, jak możesz zacząć poznawać prześliczne, ogarnięte dziewczyny, nawet jeżeli czujesz, że nie jesteś do tego stworzony. A więc wejdź teraz na mój kanał, zostaw subskrypcję i zacznij przechodzić przez moje inne treści, aby dowiedzieć się, jak możesz rozwiązać ten problem raz na zawsze.